The Baby in Yellow, czyli dziecko nasze, które jest żółte w środku, na zewnątrz też żółte. Ale dlaczego jest żółte? O, to jest pytanie. Ale pytanie błądzi. Nie wiem, co ja powiedziałem. Taki wstępik, lecimy z drugim rozdziałem The Baby in Yellow, czyli The Baby in Yellow, czyli dziecko na żółto. I zaczynamy drugi już rozdział, bo pierwszy przeszliśmy. Więcej! Teraz! Inny. Dobra, uciekamy, widzowie, nie kupiłem swojemu dziecku Robuxów, nie kupiłem. I teraz właśnie tak to się kończy, więc jak macie takiego kidosa jak ja mam, to musicie mu kupować Robuxy. Ja wchodzę na górę. Dobra, to idziemy na górę. <clears throat> Po prostu... Po prostu nie mam kasy, bo wydałem wszystko na fałdolce, bo nie może... Nie lubię jakby już Fortnite'a. Ja wszystkie, całą kasę na fałdolce wydałem. Bo chciał. Powiedział, że mnie zabije, a teraz nie mam kasy na Robuxy, bo teraz zaczął teraz zaczął grać w Roblox, Robloxa i jak to się właśnie kończy, nie mam kasy, więc muszę uciekać. To mam za nim chodzić, tak z tym królikiem. Chcę wyjść. Ja chcę kurna być... Ja chcę mieszkać w Bydgoszczy. Żartowałem. Szaleństwo Pikmana. Szybko w stronę wyjścia. Mały króliczek skoczył. Królewicz i królik. Ale to będzie. Dobra. Dobra. <clears throat> Lecimy, widzowie. A. No co jest z tą windą? To windę zepsuli. O w dupę. Teraz się wywalimy. O w dupę. Windę nam zepsuł. Ja jeszcze będę musiał płacić za naprawę tej windy, bo ja ją zepsułem. O nie, bo moje dziecko je zepsuło. Nie, ten kidos będzie miał przesrany, przecież ja kasy nie mam, wydałem wszystko na fałdolce. Dobra, ja może lecimy, tutaj idziemy. Ty, kidos. A ty za mało w dupie masz? Odblokuj drzwi, złap dziecko. Kurna, na pewno mi się to, to, to podnieść nagranie. Na pewno coś za tym obrazem jest. A nam się nie da ruszyć. Co mam zrobić? Bydgoszczaninu. To jest mały bydgoszczanin, on wie. Ty, gówno. Zaraz kurna walnę. Do piekarnika wejdziesz. Ty kurde, ty. Gdzie ja mogę to puścić? O tu. Otwórz nagranie.
Nie, nie podoba mi się to. Znaczy mu się to nie podoba. Chyba, bo nie przyszedł. Dobra, mam tutaj podnieść nagranie. Kolejną muzykę mamy. Zielone, to jest pewnie zielone, kurwa. Lepiej zamknijcie uszy. To jednak nie zielone, na szczęście. Dobra. Od... Nie, spadaj mi. Niech przestań grać, bo prawa autorskie będą. Nie, raczej nie ma praw autorskich. Oby nie. Dobra, tak, tutaj mamy jakieś płyty, znaczy nie płyty. Mam kartki, graj nagranie. Graj na płoni, na, pi-, na pianinie. No, no, kido, kidzie obsrany ty. Ty wypolerowany ty. Kid, ob-, ten kid jest wypolerowany. Jak gdzie my tu mamy <clears throat> tego? O, dusza. Nie zrobiłem sobie to wszystko. Ale to kiedyś. O, mamy kolejny. Mamy teraz czaszkę. Chyba. Albo bydgoszczanino. Nie wiem. O, mamy kolejny, dobra. Mamy na pianinie, patrzcie. Ja po to się uczyłem dwadzieścia lat. Teraz będę grał jak kozak. Bo się uczyłem dwadzieścia lat. A to ja gram, widzowie. Klikam. Nic nie klikam, tak naprawdę to samo gra, ale no. No właśnie, Kidzie. No głównie ty. Czy to przełącznik? Wiedziałem, że coś tu będzie. Ty. Dobra, mamy, co my tu mamy? Mamy kurna kanały. Tak wygląda właśnie kurna korytarz w moim domu. Dokładnie, tak. Ja tak naprawdę tu u babci taki korytarz jest. A tutaj ma... Posłuchaj nagrania Pigmana. Big, big, big. Wielki man. Albo tego, Pigman. Ten tak kurna świniamen. Co to było? Świnia, kurde. W Minecrafcie, nie? Ten zombie świnia. Ogólnie tutaj było miliard jumpscarów i żadnego jumpscare'a się jeszcze nie przestraszyłem w tej grze. Po prostu mam za bardzo, po prostu... Dobra, zabierz klucz od dziecka, dobra. W dupę! Nie ma pampersie! Robuk... No. Kurna, przez ciebie muszę uciekać z tego nawiedzonego. Wezwij windę, najlepiej taki, który działa. Czemu mam jakiś kurna? Jak cholera nie ma prądu? Oj, o nie! Nie ma prądu. I mam kurna jakieś ładowanie na pół ekranu.
Best no.
O, już nie mam. Dobra. Dalej, czy tutaj mam iść?
O, jest. Tutaj od prądu. Prądman. Elektro. Dobra. Jak kurna nie ma. Który to debil? To pewnie ten debil, kurna, ten obsraniec. Znowu Robuxów mi nie dałem. Zwariować z nim idzie. Z tym kidosem. Dobra, wkładamy. To dawaj mi to. Tu wkładamy. Nie zamknij. Zamknij to możesz. Normalnie zwariować się z tym kidem, nie? Ale poradzimy sobie. Tu tam cztery, trzy i zamazane Google. No to fajnie. Dobra, wkładamy tutaj. Ty, kidosie! O kurna, no znowu będę musiał płacić za tę baterię. Jaki gówniak mały. Trzymaj króla, kurna. To jest prawdziwy król, a nie. Kurna, trącę, kurna, zrobił. siedemnaście, dobra, mamy tak, dwie, cztery, trzy, siedemnaście. Ile ty masz lat? siedemnaście. cztery, trzy, siedemnaście. Odblokuj. A, siedemnaście, dobra, teraz. Dobra, tego kida tutaj wyrzucamy. Ty, nie tu. Tak, tam. Jest. Właśnie wyrzuć. Nie róbcie tak ze swoim dzieckiem, jak macie. Albo ze swoim młodszym bratem. Ale ja tak robię po prostu, mój, bo kurna, to dziecko jest kurna jakimś, jakieś chore. Duże windy, mam nadzieję, że teraz będzie działać. Kurna, oczywiście, że... Kid się już kurzył, no escape. Czemu ja tu na głos mówię, że chcę uciec? Jestem debilem. Na jakie dwa klucze, nowa sypa posrało. Nie. Zamknięte, zamknijcie mnie w dupę, kurna. Kiss my ass. Siema. Kidzie, nie dam ci dalej Robuxów, bo nie mam kasy, bo wszystko na fałdolce poszło. Tu mam windę, dobra. Ty, tylko tam słyszę. Dobra, teraz może będziemy uciekać. Zaczekaj na windę, przetrwaj. Chyba kogoś tutaj posrało. Wiedziałem, aby ten klucz wziąć. Ym, uciekamy twojej górę. Czy on mnie goni? Ja nie wiem, nawet nie chcę patrzeć, nie? W dupę co? Ym, dawaj ten księżyc. Kurwa, dobra. Uciekamy, kurwa!
Jest, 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 kurna, jest. Jest, dobra. Chyba mnie gonił, na pewno mnie gonił. Wyjście. Nie zostawiaj mnie. Zostań tutaj. Na zawsze. Prośba Hastura. To pytał. Dawaj, wciśnij tutaj. Klikłem tutaj. Dobra, uciekamy. Nie mam robuxów, to muszę uciekać. Zrobię sobie nowe życie. Pójdę, nie wiem. Nie, no nie, no kurna Matrix jakiś gówniany, kurna. Ty gównie wypolerowany, ty. Ty, idź tam, no czemu ci to wypycha? No uciekam stąd, kurna, wypadł mi stąd, kurna. Czemu ta winda nie działa? Nie, dobra, idziesz tutaj, mam cię dosyć. Idziesz do mikrofali. Co tu robi klucz? Ja go sobie tutaj zostawię, chętnie. A teraz wkładamy sobie tutaj kidosa piekarnika, tak. Pieczenie, dobra. Chciałem, aby było czarne. Chciałem czarne dziecko, mam białe. <laughs> To jest w ogóle odwrócony dom. Butelka z lodówki, dobra, siadaj tutaj gównie. Butelkę z lodówki, jest lodówka, lodówka. Tu są jakieś klucze. Lodówka, tam jest lodówka, tam jest kuchnia, teraz mi się wszystko myli. To, że to jest kurna dom odwrócony. Kurna, musimy wszystko od nowa, nie? Daj dziecku, daj KIDOSOWI butelkę. No nie! Trzymaj. Zmień pieluchę. Zabierz dziecko na biwak. Na biwak, na przywijak. A nie biwak. O, co za debil. Gdzie ty jesteś, gówniarzu obsrany? Dobra, dziecko. Czy to to by... Nie, to coś innego trzeba zrobić. Ja mam to w dupie. Coś... To króliczek, dobra. Coś na pewno. Klucz y, tego. Tam widziałem chyba sercowe kluczki w pomarańcz... Taki pomarańczowy, kurwa, różowy. To jest chyba bardziej magenta, w sumie nie wiem. Mm. Magenta i różowy to jest prawie to samo. To siema. Krem dziecko nieudane. Zabierz dziecko do łóżka. Zmęczony debil. Zmęczona dziewczynka. Tutaj patrzy na mnie. Z tymi swoimi kurna wielkimi gałganami. Z Podlasia. Chodź tu. Znowu widziałem jego kurna środek. Patrzcie. <laughs> Nic nie ma w mózgu. On nic nie ma, nawet mózgu nie ma. Nie, upuściłem go. Tak miałeś spać. Gównie, gówniany, ty wypolerowany, ty. Siedzisz tutaj. O, nic nocy. Nawet bym tej duszy nie zobaczył, nie? Dobra, tutaj coś innego trzeba zrobić.
Może podnie... Czekaj, może coś tam dalej. Może mam wyjść z dziec- dzieckiem dalej, może. Tak zgaduję, bo nie wiem. Tutaj znowu jest kurna to, że tutaj trzeba robić jakieś... Tutaj trzeba powoli już robić rzeczy, które nie mamy zrobić. <clears throat> Mogę iść, mogę iść dalej z nim? W dupę tutaj jakieś telewizory, kurwa. Okej. Czu, czujesz senność. Tutaj będzie telewizor. Pierwszy telewizor. Opa. Pani mogę po prostu celownikiem na to, na telewizor. To git. Dobra. Spadaj ode mnie. Kupię ci Robuxów. Szósty myślę. To był pierwszy jumpscare, którego się przestraszyłem. To było dziwne. Łóżko znowu tutaj bardzo zmęczony. Spadaj, nie będę ci tu łóżka brał. <clears throat> Taki dziób smerkany. Siema. Nie boję się tego kidulca. To ja w dobrą stronę w ogóle idę? Się tak obróciłem jakby... Czy, czy nie, w dobrą chyba. Nie złom idę, ty. Obróciłem się, do, do tyłu szłem. No idziemy. Nie boję się tego kidulca, naprawdę, tego kidosa. W ogóle w żadnym procencie. Sprawdzam, ile mam baterii. Dobra, mam tutaj ten znak jego cały. Dziwny. Nie jakieś oczy, które mogę na nie patrzeć na szczęście. Co oni gadają, jakieś smaki? Siema. Ale byłeś, kurwa, straszny, że się nie przestraszyłam nawet. Tak? Ty chcesz spać? To se kurwa pośpisz, kurwa, w piekle. Albo kurwa w otchłani. O, mam wyjście, nara. Króliczek mówi papa. Johnny, Johnny jest papa. A, tu mam iść. Nie to mam, kurwa. Ruszający się, kurna, nie wiem. Ten wrażliwy. No nie! Reklamę jakąś miałem zbyt gorszy, kurna. Przez to, że to, przez to, że to jest za darmo na telefonach, to są tej reklamy, nie? Dobra, w prawo.
Tu, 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 otwórz. Pobaw się chowanego. Don't leave. No przecież widzi mnie. Przecież nie, nie znajdź. Srata tata, kurna, spadam stąd. Mm, co tu się dzieje w ogóle? No, kowart. Kurna, kowart. Mm. Co jest? Tu, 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 tu. O, pociąg przyjdzie. Wiedziałem. Gdzie, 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 gdzie? Tu, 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 tu. Dobra, jest wyjście. Kurna, mleko. Mleko, kurna. Dobra, jest. I? Biegnij, mały króliczku, nie jesteś jedyny, zawsze będzie ich więcej. Okej, to chyba koniec. To tak, to chyba koniec. Ładowanie. Teraz powinien być rozdział trzeci. Osiągnięcie odblokowane. Mały króliczek skoczył. Teraz zostanie rozdział trzeci. Ja mam jakieś na drugim brzegu w odległych krainach. Dobra, to już jest trzeci chyba rozdział. Szybciutko. Więc my jeszcze będziemy tutaj grać. Będzie kolejny odcinek z tej gry. Rozdziału trzeciego. Jak na razie tylko zakręćmy sobie. Dziękuję, podnieść strój klauna. Okej. Okay. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. Dobra.